Na imię mam Sławek i jestem współwłaścicielem Szkoły Jazdy Kursant we Wrocławiu. Znajdujemy się, może pokażę, na poligonie <clears throat> do realizacji zadań praktycznych, zadań praktycznych z zakresu szkoleń na operatorów maszyn budowlanych ciężkich, czyli takie jak koparka ładowarka, ładowarka, koparka, czy tu na przykład przed sobą mamy maszynę Mecalaca dwunastkę i ona służy, ta maszyna, do realizacji szkoleń na wielo, tak zwane wielozadaniowe nośniki osprzętu. W głębi, pokażę Państwu, mamy również kopareczkę Liebherr A dziewięćset. Są to uprawnienia na operatora koparki klasy trzeciej, wszystkie typy. E, mm, oferta Szkoły Jazdy Kursant to nie tylko te maszyny, ale również szkolenia e, na wszystkie kategorie prawa jazdy, szkolenia zawodowe dla kierowców, czyli wyższe kategorie prawa jazdy, kwalifikacje wstępne przyspieszone z zakresu przewozu rzeczy, przewozu osób. Zapraszamy do współpracy. Informacje szczegółowe na naszej stronie w w w kropka kursant kropka wrocław kropka p l. Serdecznie zapraszam do współpracy.